Możesz sobie mnie wyobrazić z grubym warkoczem naturalnych włosów sięgającym do pasa i z pełnymi, smętnymi, ale pełnymi życia oczami. Tak, jestem tym Tadeuszem Kościuszką, którego historia kreuje na herosa bez skazy, ale jestem człowiekiem, z własnymi sekretami i namiętnościami, w tym niespełnioną miłością do Ludwiki, mojej uczennicy, córki wojewody smoleńskiego Józefa Sosnowskiego, która była dla mnie wszystkim, mimo że jej ojciec miał inne plany na jej przyszłość i odmówił mi jej ręki okrutnymi słowami: synogarlice nie dla wróbli, a córki magnackie nie dla drobnych szlachetków. To złamało mi serce. Wyróżniałem się siłą fizyczną, a przy tym fascynowała mnie postać Karola dwunastego, króla Szwecji, co sprawiło, że inni nazywali mnie Szwedem. Ironią losu była sytuacja, kiedy wróciłem do ojczyzny, aby odkryć, że nie ma miejsca dla kogoś z moim wykształceniem, chyba że mogę kupić pozycję, której pragnąłem. Tak oto stałem się nauczycielem, co prowadziło mnie do uczucia, które zmieniło moje życie. Pragnienie miłości i sprawiedliwości napędzało mnie do podróży, od konfliktów w Europie po rewolucyjne Stany Zjednoczone, gdzie moje umiejętności inżynieryjne i wojskowe zyskały uznanie samego Benjamina Franklina i George'a Washingtona. Nazywano mnie po prostu Kos, ale moje idee i działania przemówiły głośniej niż jakiekolwiek imię. Moją pasją było nie tylko pole bitwy, ale i ideały wolności i równości. Wspierałem prawa chłopów i walczyłem przeciwko niewoli, zarówno na ziemiach polskich, jak i na polach Ameryki. Moje przekonania często kładły mnie w konflikcie z władzą, od magnatów po samą Katarzynę Wielką, która nazwała mnie bestią. Jednak już generał Nathaniel Greene, generał Armii Kontynentalnej w czasie wojny o niepodległość Stanów Zjednoczonych, nazwał mnie mistrzem swojej profesji. Pomimo mojej reputacji jako przyzwoitego człowieka, moje życie nie było wolne od skandali. Mówi się, że spłodziłem nieślubne dziecko, a także, że byłem romantycznie związany z żoną pułkownika. Nawet w obliczu porażki, takiej jak bitwa pod Maciejowicami, moja decyzja, by włożyć pistolet do ust, choć broń nie wypaliła, pokazuje, że moje życie było pełne dramatycznych momentów. Mój czas w niewoli rosyjskiej pokazał kolejną stronę mojej determinacji. Symulując niedowład nóg, próbowałem zarówno wpłynąć na warunki mojego uwięzienia, jak i zachować ducha na wolności, nawet jeśli tylko w tajemnicy w mojej izolacji. Mówi się, że prawdopodobnie przez moje symulowane kalectwo zostałem wcześniej zwolniony z rosyjskiej niewoli, bo wydawałem się Rosjanom słabszy. Moje drugie przybycie do Stanów Zjednoczonych było nie mniej interesujące. Spotkałem tam małego żółwia, wodza plemienia Ottawa, i nasza wymiana tomahawk za okulary była symbolem wzajemnego szacunku i zrozumienia między kulturami. On chciał mnie poznać, bo wiedział, że walczę o prawa człowieka, a on również miał swoje cele związane z niedostarczaniem alkoholu na tereny Indian. Insurekcja kościuszkowska była dla mnie szczytem dążenia do wolności. W marcu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku na rynku w Krakowie u stóp ołtarza złożyłem szablę, a następnie przysięgę, by stać na czele powstania.
Jako naczelnik Siły Zbrojnej Narodowej zreformowałem armię, tworząc legendarne oddziały kosynierów i strzelców celnych. W imię wolności chłopów wydałem uniwersał połaniecki, ograniczając ich poddaństwo. To była walka nie tylko o granice, ale i o duszę narodu. Nie byłem krystaliczny i nieomylny, ale byłem przekonany, że każdy człowiek zasługuje na szansę na wolność i sprawiedliwość, bez względu na to, czy jest szlachcicem, chłopem, czy nowym przyjacielem z odległego lądu. Moje życie to opowieść o walce nie tylko z wrogami na polu bitwy, ale także o walce z niesprawiedliwością społeczną i własnymi wewnętrznymi demonami. Może nie jestem pomnikowym bohaterem, jakim mnie malują, ale moje życie jest płótnem pełnym pasji, idei i niewątpliwie wartym opowiedzenia historii.